W dniach od dwudziestego piątego maja dwa tysiące dziesiątego roku do dziewiątego czerwca dwa tysiące dziesiątego miało miejsce zarybianie obwodów rybackich użytkowanych przez Okręg Mazowiecki Polskiego Związku Wędkarskiego narybkiem letnim sandacza. Łącznie do wód trafiło niemal osiem milionów sztuk narybku letniego tego gatunku. Milion trzysta tysięcy sztuk zostało zakupionych z dotacji pozyskanej od Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie na realizację przedsięwzięcia pod tytułem Odbudowa zasobów ichtiofauny w obwodach rybackich rzek Bug, Rządza i Narew, Jezioro Zegrzyńskie, dotkniętych przyduchą letnią, lipiec dwa tysiące dziewiąty.
Dzisiaj jest pierwszego czerwca dwa tysiące dziesiątego. W dalszym ciągu realizujemy wspólne zadanie Okręgu Mazowieckiego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie dotyczące przywrócenia stanu ichtiofauny sprzed przyduchy w dwa tysiące dziewiątym roku w obwodach rybackich Zbiornik Zegrzyński, czyli Narew numer siedem, Bug numer pięć i Rządza numer jeden. Dzisiaj zarybiamy sandaczem letnim. Jest to rybka drobna, trzy do czterech, czterech, pięciu centymetrów. Ilość tego sandacza będzie w granicach, na te trzy obwody rybackie, w granicach trzy i pół do czterech milionów sztuk. Zarybienie, które, które realizujemy już od wiosny, od kwietnia tego roku. Najpierw były to ryby duże, szczupak i sum. W tej chwili są to ryby materiał letni szczupaka i sandacza. W miesiącu jeszcze pod koniec czerwca będziemy zarybiać rybami reofilnymi, a więc kleniem, brzaną i jaziem.
Trzeba tu również podkreślić, że te, te starania, które podjął Okręg Mazowiecki wraz z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i, i Gospodarki Wodnej, były również bardzo mocno wspierane przez Komisję Ochrony Środowiska Urzędu Marszałkowskiego, właściwie Sejmiku Samorządowego Województwa Mazowieckiego, a zwłaszcza tu trzeba podkreślić bardzo mocne zaangażowanie wiceprzewodniczącego tego sejmiku, pana Marka Papugę. Myślę, że gdyby się udało doprowadzić całą tą akcję do końca, ocenimy ją pod koniec roku i, i powiemy, że, powiemy sobie, co należy w przyszłym roku zrobić i jak do tego się przymierzyć, żeby tą akcję odbudowy stanu ichtiofauny w tych trzech obwodach doprowadzić do końca i do, że tak powiem, do finału z dobrym zakończeniem.
Narybek letni sandacza jest materiałem o wielkości dwóch do trzech centymetrów. Wpuszcza się go w miejscach płytkich, na wolniejszej wodzie, na granicy pasa trzcin, w miejscach odrostu młodocianych stadiów gatunków karpiowatych. Sandacz jest cenną ekologicznie rybą drapieżną, która redukuje pogłowie małocennych ryb karpiowatych, przyspieszających eutrofizację wód.